Słuchajcie tej historii. Przychodzę sobie koło sklepu z KFD, podbiega do mnie typ i się mnie pyta, czy chce najnowszy hydrolizat z KFD. Mówię, że jasne, że chcę. A on mi mówi, że da mi ten hydrolizat, jeśli da mu się podotykać za penisa. Mówię, jak podotykać za penisa? On normalnie. Podotykam, pomacam, poliżę. Ja pierdolę, co za typ. Chorzy ludzie na tym świecie, chorzy ludzie. Uważajcie na siebie, uważajcie na siebie.
Czysty towar wjeżdża, bracie, mowa o hydrolizacie.
Siema wszystkim, dzisiaj trudne pytania ze mną, z Sebą Kotem oraz The Faceless, więc zapraszam was wszystkich i łapy nie ma. Dlaczego nie ma łapy? Jeżeli nie robisz czegoś, to ci nie rośnie, to po pierwsze. Po drugie, jeżeli miałem zrobić łapę, to ją zrobiłem i formę miałem 47 przy maksymalnej żyle, czyli najlepszą formę i największy obwód miałem wtedy, kiedy chciałem i to świadczy o tym, że trener może być dobry. No i kwestia ostatnia to jest mój osteofit w łokciu, czyli coś, co blokuje, nie pozwala mi pracować w pełnozakresowo i wtedy ta łapa ma dość sporą różnicę między prawą a lewą. No i nie robię. Robię łapy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy potrzebuję lepszą stabilność bicepsa, żeby odciążyć mój biceps, aby miał dobrą mobilność, aby był elastyczny, ponieważ pomaga mi to w wyciskaniu i mnie chroni przed kontuzjami. I tyle. Ile mam w łapie teraz? Teraz pytanie, czy bez napinki, czy z napinką. Maksymalnie 4,7, a teraz mam 4,4. Może nie widać, kurwa. A teraz jestem naturalny ciągle to. Kontuzje to jest element sportu, więc mogą się pojawić szczególnie w sporcie wyczynowym. Szczególnie w takich zawodach jak Strength Wars, gdzie macie bardzo częste walki, nie macie czasu na przygotowanie, nie macie czasu na organizację, więc te kontuzje mogą się pojawić, a szczególnie jeśli ktoś ma przeszłość sportową, tak jak ja, piłkę nożną, gdzie miałem już wstępnie bardzo mocno uszkodzone kolano, przez te wiele lat ćwiczeń, przez wiele lat grania w piłkę nożną, no musiało to zrobić jakieś konsekwencje. Natomiast czy się boję, czy nie będę dźwigał? Po pierwsze, ja jako sportowiec czuję się bardzo spełniony. Skończyłem karierę teoretycznie, wstępnie na razie, jako człowiek zwycięzca, który nie został nigdy pokonany. I to mi wystarczy, no więcej nie potrzebuję. Wątpię, że osiągnę więcej wracając do dźwigania, czy w trójboju siłowym, czy Strength Wars, bardziej mogę stracić. Szczególnie w Strength Wars. Na pewno chciałbym kiedyś wrócić do walk, no ale szukam swoje, powiedzmy, nowe cele. Blisko było z row lifting, czyli trójbój taki kalisteniki, czyli podciąganie na drążku, dipsy i siad z pauzą, bez pasa, bez neoprenów na płaskim obuwiu.
Chciałem spróbować, ale potem po czasie przemyślałem to i okazało się, że czasu na to nie mam, więc przyjdzie czas na sport, na razie nie ma presji. Czy podniosę 400 kg, czy podniosę 300 kg, to nie zrobi żadnej różnicy. Chyba że zrobię metamorfozy, dlatego teraz pełną parą redukcja, zobaczycie efekty i takie są plany, aby zrobić to maksymalnie naturalnie, pokazuję Wam wyniki moje, a później zrobić wersję drugą, czyli od pozycji naturalnej po bombę, czyli zredukuję się maksymalnie, jeśli się da, zobaczymy, jak ta sylwetka wygląda naturalnie, a później zobaczymy z tej pozycji, czyli już zrobionej sylwetki, ile daje nam doping. Teraz trzeba przeanalizować, gdzie jest ta skala. Pierwsza skala. Z czym się to porównujemy? Czy porównujemy się z branżą YouTube? Wtedy dałby sobie 9 na 10. Jeżeli porównujemy to w branży naukowej, dałby sobie 4-5. Dlaczego tak niska ocena? Ponieważ trzeba siedzieć, pisać, być na bieżąco, trzeba się ożenić z nauką, a wiecie, jeżeli masz rodzinę, dzieci, sport, dużo wiesz, ale nie poświęcasz tyle czasu nauce, co taki naukowiec, który pracuje na uczelni. Więc jeżeli wrócę na doktorat, a jak wiecie, rozpocząłem doktorat już kilka lat temu, przez narodziny dziecka musiałem przerwać, to wtedy dam sobie wyższą ocenę. Więc zobaczymy, gdzie jest ta skala, z kim się porównywać i wtedy możemy ocenić siebie. I tu nie chodzi o to, czy ktoś jest skromny, czy nie, ponieważ musimy pokazywać świat, jaki faktycznie jest, a nie tak w polityce sporo dyplomacji, sporo kłamstwa, podawania sobie rąk w momencie, kiedy ktoś się nienawidzi, no i tworzy się taki świat, jaki się tworzy. Zaczniemy od po kolei. Na PALECIAK. Jest moją siostrą, więc być kobietą w tym przypadku nie jest to dobry pomysł. Okres co miesiąc, co tam kilkadziesiąt dni, chyba że okresu nie będzie, będziesz w ciąży, to też jest niefajnie. A druga sprawa, jest piękny, jest ciastkiem i musiała być to spora przemiana u mnie, w dzień w dzień patrzeć się, zawału by dostał, będąc takim pięknym jak on. Kolejna kwestia, kolejna osoba to jest Michał Żądło. Michał Żądło. A na pewno nie chciałbym być Michałem, ponieważ on jest rudy i ma zakola i zamiast się ogolić, zamiast ubrać bryle, no tego jeszcze nie zrobił, czyli nie przyznaje się do bycia rudym, będąc rudym na pokaz. Więc moim zdaniem tutaj Michał Żądło nie pasuje do mnie absolutnie. Poza tym byłem rudy nie po to się golę, aby pokazywać swoje rude włosy i swoje zakola. Dlatego nie chcę być Michałem Żądło absolutnie. Chociaż ma okulary, aby się ogolił, Jakby się ogolił, to by się zastanowił. O tak. Grzegorz Wałga, mamy wiele pasji, wiele wspólnego ze sobą, z tego właśnie powodu. No ale wiecie, zawody, kontuzja, no i mieć takiego pecha to raczej by nie chciał mieć. No i kolejna sprawa, ruda broda, powinien ją golić. Jakby ogolił tą brodę, to jeszcze te kontuzje by przeszły, ale wiecie, ja się golę na łyso przez to, że jestem rudy i mam zakola. Ale jeszcze broda może być ruda, no więc odpada, odpada. Wojtek Polak, przede wszystkim nie chciał być Wojtkiem, ponieważ ma obsrane mordeksy. Ja o tym wiem, widziałem. Raz trenował, do teraz się przykleiły i nie chce się odkleić. Dlatego nie nosi. To nie jest tak, że on ma na każdy dzień inną parę. To jest nieprawda, serio. W 2016 roku się obsrał przy rack pullach, przy 350 kg i do teraz ta plama została. Nie chciałbym być. Druga sprawa, planuję startować w męskiej sylwetce, a on ma bardzo szeroką talię, więc odpada. No i z tego wynika, że chciałbym być raczej Big Mike'iem. Mamy wiele wspólnego i charakter mamy bardzo podobny. No i tyle, no. Zostało, wynika z tego, że będę Big Mike'iem. Tylko się różnimy jedną bardzo ważną kwestią. Łapy. I to jest duży minus. Lepiej nie mieć łapy niż ją mieć, a on ma właśnie łapę. I odpada, więc wybieram siebie. No. To nie jest tak, że ja krytykuję trening kulturystyczny. Krytykuję trening pseudokulturystyczny, czyli mamy jasne zasady, które zostały odkryte i w badaniach naukowych, które zostały potwierdzone też u zawodników prowyczynowych. No i nagle ktoś robi na odwrót i powodem tego jest to, że on po prostu zrobił formę. Ale mógł zrobić lepszą, mógł zrobić to w krótszym czasie, bądź jeszcze lepiej się rozwijać w czasie. Wiadomo, co z tego, że przygotuje się na jedne zawody, jak przed sobą ma całą karierę. I zobaczcie, co się dzieje z zawodnikami, że z każdym rokiem, czym jest starszy, tym wygląda coraz gorzej. To znaczy, coraz szersza talia, coraz mniej w barkach, pozrywane mięśnie. No i wtedy na scenie wygląda to źle, bardzo źle. Krytykuję tylko i wyłącznie pseudometody, bo same podejście hipertroficzne ma swoje zasady. Jeżeli któryś kulturysta, a jest takich kulturystów wielu, korzysta z tych zasad i je zna i wprowadza je w życie, wtedy tego nie krytykuję. Krytykuję tylko debilizm, nic więcej. Na pewno skorzystałem, były nagrody, był kontrakt podpisany, było bardzo wiele propozycji z całego świata. Z wielu też zrezygnowałem, bo też miałem walczyć i w Wielkiej Brytanii, i w Rosji, tam też bardzo dobry kontrakt mi proponowali. W Niemczech dalej tak jest, dalej mnie ciągną, cisną.
Bardzo wielu klientów z zagranicy, propozycje szkoleń nawet za granicą, walk, spotkań, eventów, urodzin, no z tego korzystałem bardzo, dalej z tego korzystam, natomiast to jest inna branża, to jest branża sportowa, z którą dalej jestem związany, ale to w końcu zaniknie, stąd tak mocno trzymam się merytoryki, ponieważ lubię to bardzo, po drugie nie staję się z każdym miesiącem głupszy, lubię się rozwijać, edukować, no i korzystają na tym wszystkim. A to, że udowodniłem jako sportowiec, że to wszystko działa i startując w kulturystyce, w trójboju siłowym, nawet w kalistenice też mam bardzo fajne wyniki, planuję wystartować. I w Strength Wars, czyli w sporcie wszystkich sportów, no myślę, że to ludzi przekonuje i dzięki temu korzystam na tym. Ciężej będzie zdecydowanie wstać więcej, ponieważ po pierwsze motywacji już nie ma, aby wstawać tyle, ponieważ czy podniosę 400 kg, czy 500 kg, nie zarobię na tym więcej. Po drugie, jako zawodnik jestem spełniony w 100%, więc też się nie chce. Natomiast sylwetka jest bardziej pożądana medialnie, jest wtedy pełna motywacja. Metamorfozy podobają się bardzo osobom, klientom, ludziom, fanom i chcą się wzorować i motywować nawzajem, więc też mnie motywuje to, że kogoś motywuje tym, że jestem konsekwentny. Więc zdecydowanie łatwiej będzie mi zbudować sylwetkę. Widzę to, że zdecydowanie łatwiej zredukować, nie robiąc treningów, niż trenując, robiąc 350 kg. Ciężko trenując, robiąc 350 kg i prowadząc życie wokół trójboju i wokół, nie wiem, wokół życia. Czyli trójbój w życiu. Dźwigam coraz więcej, muszę w życiu bardziej uważać, oszczędzać się, jeżeli chcę zrobić wynik skrajny. No a tutaj jeśli chodzi o sylwetkę, bez problemów, bez żyłowania, sylwetka może być bardzo fajna, tylko muszę być restrykcyjny dietetycznie. Czy jako trójboista czuję się spełniony? Patrząc na Strength Wars, na trójbój siłowy, to w Strength Wars, jak wiecie, osiągnąłem wszystko. Jestem niepokonany i tak raczej pozostanie. Natomiast w trójboju siłowym zdobyłem wicemistrza świata i to jeszcze w federacji wtedy najmocniejszej, z najlepszymi wynikami na świecie. Ale nie jest to mistrz świata. Natomiast nie ma tej presji, aby cisnąć życie, ograniczać swoje życie prywatne w celu zdobycia mistrza świata, który co najwyżej da mi białko po zwycięstwie i medal, puchar, który będzie się kurzył teraz na ścianie. Więc mam pełną półkę medali, pucharów, których i tak nie mieszczę, dyplomów, które mam pochowane. Czy zdobędę mistrza świata, czy nie zdobędę mistrza świata, jest to bez różnicy, nie mam w tym żadnego parcia na szkło. Trzeba zarabiać, trzeba żyć dalej, trzeba się dorobić z wielu rzeczy, aby w przyszłości już nic zrobić. <laughs> Na utrzymaniu masz jeszcze rodzinę, więc bardzo ważne jest to, aby przygotować tak życie swoich dzieci, aby mieli łatwiej niż ja miałem.
Nie, nie, nie. To było tak, że na forum KFD, już teraz mało osób siedzi na forum, proponowało mi, żeby wystartował w kulturystyce, bo widziało u mnie gen. Bo zaczynałem zawsze od sylwetki, która była bardzo fajna, w bardzo fajnych proporcjach, więc uważali, że osiągnę sukces i żebym ci spróbował jako jeden z wyjątków wystartować w kulturystyce, czyli turboisty zamienić w kulturystykę. Wiedziałem o tym, że to może być medialne, ale nie spodziewałem się, że to będzie aż tak medialne, że to będzie taki wielki boom. Po prostu kilka rzeczy się splotło, efekt motyla, wiecie jak to jest, nie? I tak powstała kulturystyka. Na pewno łatwiej było się wprowadzić w branżę i hejtując innych z branży kulturystycznej, wyglądając tak samo jak oni, czy lepiej od nich, więc powiedzmy nieświadomie mogło być to przyczyną, czyli medialność. Natomiast jak wiecie, jestem ambitny, próbowałem wiele sportów. Piłka nożna, kolarstwo, lekkoatletyka, nawet bardzo długie dystanse, 12-godzinne dystanse, tenis stołowy. Chciałem być nawet skoczkiem narciarskim, serio, no ale za daleko, zbyt duże koszty. No mówię, no to też spróbuję kulturystykę, aby udowodnić sobie i udowodnić innym, że te moje teorie, ta moja wiedza, którą sobie wtedy wyzbierałem, którą miałem w głowie, jest skuteczna, bo też jako trener, i to nieraz mówiłem, sylwetkowo się lepiej sprzedasz, więc tych powodów jest bardzo dużo. Żarty, żarty. My tak na co dzień żartujemy. Każdy brat z bratem robi sobie różne wciepy. Z tym, że Napleciak potrzebował sporo czasu, aby pokazać siebie, jaki jest w rzeczywistości, w życiu codziennym. Więc tutaj nie ma żadnej hamówy, z tym, że on się hamuje przed kamerą. Dużo więcej wciep, dużo więcej wrzut leci w moją stronę poza kamerą. Natomiast jak widać, to zadziałało, ponieważ ludzie to odebrali bardzo pozytywnie. Na początku były negatywne oczywiście spojrzenia, dlaczego ja tak hejtuję, czy Grzesiu śmieje się z Napleciaka, bo jest biedny, a on rzeczywiście on to zlewał i robił to samo, ale poza kamerą. Teraz, jak widać, udało się to, ludzie to odbierają bardzo pozytywnie i jego wady pokazują w bardzo pozytywny sposób, przesadnie pozytywny sposób. I to pozwoliło mu się otworzyć, ponieważ jedna wciepa, druga wciepa spowodowała to, że on się bardziej otworzył i stał się naturalny przed kamerą i takiego teraz go lubicie. A w rzeczywistości jest to człowiek bardzo pracowity, jest pomocny, empatyczny, to jest jego duży, duży plus i ten jego luz w życiu naprawdę istnieje i przed kamerą, i w życiu. Podsumowanie, były to bardzo łatwe pytania. Postarajcie się o lepsze, bo nie ruszyło mnie to. Pamiętajcie, że u każdej osoby łapy nie ma i nie musicie się tym przejmować. Nie masz łapy, nie przejmuj się, nie żyłuj się, nie płacz pod poduszką. Tak? Pod poduszką.
I przyjmuj krytykę łapy swoje jako rzecz pozytywną. Nie masz łapy, jesteś lepszy, pamiętaj. To dzisiaj wszystko. Pamiętajcie o subskrypcji kanału KFD, mojej łapy, nie łapy, Seby Kot i dobra, na plecioka. Nara.
KFD zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpij, powtórz KFD. Wjeżdża na teren, jest masa, jest kasa, więc jedziesz. KFD zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpij, powtórz KFD. Wjeżdża na teren, jest masa, jest kasa, więc